Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest kolejny odcinek z Władcy Pierścieni Bitwa o Śródziemie 2, wersja 2.22. Dokładnie wersja chyba 2.5 albo coś takiego. Zresztą, chciałbym pierwsze podziękować nowemu subskrybentowi, Piotr Pawlak. Piotr Pawlak, dziękuję, dziękuję, super, że subskrybujesz mój kanał. Oraz chciałbym podziękować panu Dimkowi, który mi poradził, żebym włączył opcję Optional, żeby zmienić grafiki na postaciach, ponieważ są nowe. Oraz tak jak pan Dimek pisał w ostatnich filmach, to że spolszczenie się robi dopiero. Jeszcze nie ma spolszczenia, spolszczenie będzie. Na razie go nie ma. To dlatego nie ma polskiej wersji językowej, ale to nic nie przeszkadza. My udajemy się teraz do Fangornu z Merrym i Pippinem i będziemy walczyć przeciwko tym podłym... Chwileczkę, bo muszę sobie tu poprawić kabelek. Kabelek. Będziemy walczyć przeciwko właśnie Uruk-hai, które plądrują te rasy. Lasy, nie rasy, tylko lasy. Widzimy tutaj orków z Mordoru, które przybyły pomóc Isengardowi rozwinąć się oraz przejąć właśnie kontrolę w sumie nad terenami Rohanu. No i coś sobie tam gadają. My dostajemy 4 jednostki, z czego 2 to są zwykłe oddziały Rohirrimów i 2 z płonącymi strzałami. To jest bardzo dobre. Zeksterminujmy ten obóz. Oczywiście, że tak. Zniszczymy ten obóz. Gdzieś na północy chyba jest Destroy All Lumber. Dobra. Zniszczmy wszystkie obozy. Chciałbym wykorzystać nasze tutaj manewry, żeby zadawać większe obrażenia, ponieważ my będziemy raczej rozjeżdżać ich wszystkich po prostu. Wybudujmy sobie tutaj prowizoryczną bazę. O nie, o nie, to są potężne orki, ponieważ one mają płonące strzały. Co my tu możemy wybudować? Farma, farma. Skorzystajmy i wybudujmy jeden może, tak. Jeden, jeden. O nie. Podpalą, podpali. No właśnie. Wybudujmy właśnie jeden tą fontannę, żeby regenerować sobie jednostki. Ty leć do wody, gościu, bo ty się zaraz po prostu spalisz ze wstydu, no. No się zaraz spali ze wstydu.
Ruszajmy tutaj może za wodę, zniszczmy kolejne tartaki. Tutaj jest nawet jeszcze jeden tartak, bardzo chętnie go zniszczymy. Ktoś nas tu atakuje? Chyba nie. Ok, eksterminujmy, przebijajmy się dalej. Możemy wziąć umiejętność Power of Istari. 300 życia, 100 damage'u dla Gandalfa. Na razie tego nie będziemy kupować. Zależy mi bardziej na... Ojej, ale ich tutaj troszkę jest tych łuczników. My nie chcemy na razie iść może tymi łucznikami, ale może zeksterminujmy te orki, tylko eksterminować, eksterminować, eksterminować. Halo, halo, halo. Rozjechać, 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 bo my za chwilę stracimy wszystkie jednostki. Wycofać się. Zostały nam dwa oddziały, które nie mogą zginąć. Oni nie mogą zginąć, bo nie mamy więcej jednostek. Za 6 minut niby się pojawi Eomer, ale... Aha, to jest bonus. Dobra, no to zaczekamy na niego. Bonus, uratować Merrego i Pippina i leveluj 3 bataliony. Zniszcz wszystkie tartaki, żeby zdobyć enty. Zniszcz wszystkie budynki przeciwnika. Dobra, jechać się tu leczyć. Co wy możecie? Co wy możecie, panowie? Jest was dwóch w sumie. O nie, Uruk-hai przyszły. Ale już nas jest tutaj, mamy już tutaj, kurde, dwóch. Trzech nawet. Trzech. Wiedźmy, zeksterminujmy. O nie, ich tu jest jeszcze więcej. Leczcie się, leczcie. Tak, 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 tak. Im więcej, tym lepiej. Im więcej, tym lepiej. Rozjeżdżać, rozjeżdżać, ile się da po prostu. Nie mogę sobie jeszcze użyć umiejętności lasu, już mogę, już mogę. Jest ich tu od jasny gwint, ale ich tu jest, masakra. Mikrujmy, mikrujmy. Jest ich za dużo. My tego nie damy, nie obronimy tego. My tego nie obronimy, wy też już tu giniecie, widzę. Leczonko, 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 żeby nie stracić jednostek. Wycofka, wycofka, wycofka. Mamy 3000 z golda. Wycofajmy się tutaj pod ten obóz. Te orki za nami idą. Eksterminują właśnie fontannę. My tu zrobimy kolejny po prostu encampment, jak to powiedzieli przed chwilą. Tak, taranować, taranować, chodzić po nich, po prostu chodzić, bo oni wam nie zadają w ogóle praktycznie żadnych obrażeń.
Żadnych obrażeń. Tu sobie postawimy wieżę, a tutaj postawimy wioskę. Rozjedźcie ich, proszę was. Proszę was rozjechać. Tak, te orki ruszyły teraz na mnie. Nie wiem, skąd oni mają taką wielką armię. Wiem, że to jest naprawdę duże zagrożenie jak dla mnie. Przejdźcie się po nich. Wy rozjechać, rozjechać jak najwięcej. I chodzić po nich, i chodzić. Patrzcie, jak wy robicie masakrę. Wy po prostu idąc niszczycie tą armię orków. Tutaj już mam wieżę. Czy mogę do wieży wjechać koniami? Nie, nie mogę wjechać koniami, ale wy możecie się poleczyć. Bardzo tego chcę. Nie chcę was tracić, wiadomo. I pojedziecie na drugą stronę, zniszczyć tutaj te dwa, trzy w sumie tartaki. Trzy tartaki. No i dwa enty właśnie rozgromiły całą armię orków. Trzy oddziały. Wow. Naprawdę, naprawdę wow. Nie, właśnie myślałem, że właśnie ten oddział, ten jeden oddział. Aha, ich tu jest więcej. Cholipka. Naprawdę dosyć ciężka misja. No muszę przyznać, że jest to ciężka misja. Ty, panie duży, chodź tu. Wy unikajcie w ogóle wszystkiego. I ty sobie chodzisz po nich. Ty sobie teraz chodzisz po nich. Tak, ty też, panie kolego. Możesz się po nich po prostu przejść. I jazda niech eksterminuje, eksterminuje, niech się da po prostu. Dobra, mamy tu dwa enty. Jeden coś mu się tam dziwnie zrobiło. Już nie chodzi, jest tu od cholery. Jakby tu był Omer, to po prostu kopalnia złota. To jest po prostu kopalnia złota. Wystarczy chodzić i mordować. Ten ent wystarczy, że chodzi. I naprawdę niszczy ich. Niszczy te biedne orki. Wycofajcie się, wycofajcie się. Powinienem mieć tu jeszcze jednego. Gdzie jest jeszcze jeden? Uhu, chyba padł. No, chyba padł. Ciekawe, co tutaj się z nim stało. Okej, bo ty tutaj za chwilę nam zginiesz. Czy możemy cię uleczyć? No pewnie, że tak. No pewnie, że tak. Dobrze, to będzie chyba jakaś ciut... A nie, ty tu jesteś. Ty tu jesteś. Czemu ty tu przyszedłeś? Gościu, weź tam ten, rób masakrację. Jest bardzo dużo tych orków. Ale mam nadzieję, że jak przyjedzie Omer, to sobie poradzimy. Musimy sobie poradzić. Eksterminować kolejny pan kolega, który nie ogarnia życia. O nie, jeszcze więcej tych cholernych orków tak naprawdę. Ty, ty i ty, chodźcie tu. Będziecie bronić nam tej osady. Może nawet pokuszę się, żeby ich tu podesłać?
No, chyba tak. Okej. Za 40 sekund będę mógł wezwać naszego Eomera, który zrobi tutaj spustoszenie. W międzyczasie, te dwa enty, chodźcie tu, bo tu jest baza wroga ogólnie. Tu jest baza wroga. Ja chcę, żebyście tu zrobili po prostu coś fajnego. Coś fajnego, coś innego, czyli weźmiecie kamień i zaczniecie rzucać w te przeklęte budowle. Ten pan jegomość dostał speeda właśnie. Im większy speed, tym lepiej. Właśnie udostępniła nam się umiejka, która nam pozwala wezwać Eomera. Tak więc wezwijmy go sobie. Przyjechała wielka, potężna armia jeźdźców, która nie jest w sumie jakaś specjalnie duża. Co wam się stało? Było was chyba więcej? Albo mi się wydaje? Nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. Ale tak. Wy tak, rzucajcie. Zniszczyliście właśnie koszary jedne. Naszą piękną armią pana Eomera. Przejedziemy sobie przez... Tak. Przejedziemy. Przez tych włóczników. Zeksterminujemy te oddziały nie łuczników, włóczników. Dlaczego? Ponieważ zadają masakrycznie duże obrażenia tak naprawdę. Na szczęście są nieulepszone. Są tu jakieś orki, które nam tutaj zajmują pana kolegę, panów kolegów Pippina i Merrego. Właśnie ich ocaliliśmy, więc mamy wykonane to zadanie. Był tam jeden ork z ulepszonymi. Nie, no jak? Jeden ork ulepszonymi? Już to był jeden ork. Jeden ork z ulepszonym mieczem. <laughs> Musiałem sobie to przetrawić. Eksterminujmy. Eksterminujmy. Następna misja to będzie trochę odbudowa naszej armii, bo poniesiemy tu chyba bardzo duże straty. Tutaj panowie, panowie, panowie strzelają do was, a wy nic nie robicie. Zajmijmy się tym tutaj. Zbrojownią, tak. Ta zbrojownia niestety strzela. A ja nie chcę, żeby nam poginęły jednostki. Okej, wyczyszczone. Wyczyszczone. Możemy tu założyć obóz od razu w sumie. Nie będziemy teraz nikogo ulepszać. Po prostu przejdźmy tą misję, przejdźmy do następnej. Nie wiem, która misja to Helmowy Jar, bo na nią bardzo czekam, ponieważ to jest jedna z tych fajnych obrony twierdzy Helmowego Jaru w tym przypadku.
To jest po prostu cud miód. No i mamy zwycięstwo, mamy zwycięstwo, ale nie kończymy jeszcze nagrania, bo chcę, żeby ten odcinek był troszkę dłuższy. Też nagrywam sobie to w zapasie, żeby było na kilka dni, kilka odcinków pod rząd nagrywam, żeby codziennie pojawiało się coś na kanale, więc jak coś, to zostaw łapkę, subskrybuj albo skomentuj, jeśli ci się coś podoba, czy coś, no nie? Czy wypełniliśmy wszystkie obiektywy? Tak, wszystkie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na tym właśnie ta gra polega, ale nie zwlekając, nie zwlekając. Co my teraz możemy zrobić? Nasze jednostki tutaj, pan Gandalf, Aragorn, Boromir, który przeżył jakimś cudem, dostali się do Edoras, Merry, Pippin są tutaj w Fangornie. Możemy atakować Fangorn, możemy zaatakować Eastfold, 20 command pointów i 10% do resursów. Tu mamy 20% na Wold, Fangorn, Westfold, 10%, 20%. No oczywiście, że command pointy. Zrobimy sobie tą misję na szybko w sumie. Tak. I będzie jedna misja, którą będziemy musieć przejść jeszcze tak nadprogramowo i będzie dopiero Hermowy Jar. Tak więc zróbmy ją na szybkości. Weźmy naszą po prostu armię Eomera. Tak, dokładnie. O, my tu mamy zamek. Isengard Arrives. Jakie mamy obiektywy? Level 3 bataliony to nie jest za dużo. Postawimy sobie w międzyczasie jeszcze... No już nie stać nas. Nie stać nas, a chciałem postawić jeszcze jedną farmę i postawimy ją, tak. Naszymi jednostkami poruszajmy się do przodu. Tu już są uruki, które walczą z wargami, ale my nie po to tu przyjechaliśmy, my chcemy szybko zakończyć tą bitwę, tą misję. To jest tylko mała misja przerywnikowa. Oj, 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 dużo was tu, halo, halo. Trzeba was wyeksterminować. Dzień dobry, dzień dobry. Czy możecie eksterminować, ale to tak nie ginąc. Nie gincie, nie gincie, moi drodzy, nie gincie. My się przeniesiemy tutaj na tył może. Nasze jednostki chyba trochę poginęły, ale spokojnie w następnej misji sobie odbudujemy nasze piękne jednostki. Zostały nam jacyś łucznicy. Chciałbym, żeby nasi łucznicy sobie trochę postrzelali, ale chyba ich nie ma. Eksterminujmy co się da. Zróbmy jak największe straty. Mamy 2000 złota. Wystarczy, że zniszczymy im bazę tak naprawdę.
Chodźcie, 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 jazda mi tu, nie ginąć, nie ginąć, nie ginąć, bo wy lubicie ginąć. Omer, czy ty możesz zejść z tego kunia i iść atakować? Nie wjeżdżajcie w nich przecież. Halo, halo. Ty się zajmij... Geniusza. Geniusza od siedmiu boleści. Niszczyć, eksterminować. Zniszczmy może pierwsze tego ortanka. On zaraz tu zginie. Masakra, ale ponieśliśmy duże straty, kurde. Ci włócznicy są naprawdę wybalansowani dosyć mocno. Tym oddziałem sobie wycofajmy się. Ten kolega chyba ma już dość, tak naprawdę. Ale możemy go uleczyć tak naprawdę, bo już mamy umiejętność heal. Ta. Ale tą umiejętność chyba tutaj włączymy, żeby po prostu ulepszyć, uleczyć, ulepszać, uleczać wszystko, co można. Została jeszcze jedna wieża do zniszczenia. Jeszcze jedna wieża i będziemy mieć tą misję już na wykończeniu. Będziemy mogli się przenieść. Będziemy mogli przenieść się do następnej. Czy to będzie koniec? Tak, to jest koniec. Skończyliśmy ją w niecałe chyba 4 minuty albo coś takiego. Zrobiliśmy to bardzo szybko, ale bez bardzo dużymi stratami. Tak jak mówiłem, chcę mieć armię złożoną tylko z koniarzy. No tak, no niestety mi łucznicy konni przestali istnieć. Tak więc ta misja teraz.
The warriors of Rohan seek refuge in Helm's Deep. Many will die.
Ale my jeszcze nie idziemy do Helmowego Jaru, tak więc może wykorzystajmy mapę Fangornu, żeby podleczyć, podreperować nasz status wojsk, ponieważ jest tragiczny. Nie wiem, co czeka nas w tej misji, ale mam nadzieję, że przejdziemy ją dosyć szybko. Mam taką cichą nadzieję. Aha, my tu nie mamy obozu, my tu będziemy się najbardziej skupiać teraz na... Ajajajajaj. Dawać, dawać, dawać. Jechać, sprawdzać, szukać. Ponieważ potrzebujemy dużo złota. Dużo złota, dużo ekonomii. Czyli dużo, dużo eksterminowania wroga. Ale mamy dosyć dużo resursów ogólnie. Mamy 2000 oko na oko. A co my zrobiliśmy? Make contact with ants. Command your ants to throw rock. Serio? Ale tylko 200? Tylko? No i wykonałem kolejne zadanie. No i to jest takie szybkie. XD. XD. Ale co ja chcę? Ja chcę, żebyście nie rzucali kamieniami. Chcę, żebyście sobie pochodzili i zeksterminowali tych panów łajdaków. Tutaj byśmy co chcieli?
Tak zrobimy. Tak zrobimy, tak zrobimy, tak jest lepiej. Mamy tu Gandalfa ogólnie. Bardzo dobrze w sumie. Pan Gandalf, ale ja ciebie proszę, żebyś wsiadł na swojego pięknego rumaka. Jedziemy, eksterminujmy, może poniszczmy im większość ekonomii. Możemy budować Rohirrimów, to jest bardzo duży plus. Kupmy może ulepszenia, bo gdy teraz wybudujemy armię, ta armia nam się przeniesie do Helmowego Jaru, ponieważ Eomer, nasz piękny, kochany Eomer, przybywa do... O nie, o nie, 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 nie. Dobra, Gandalf, zajmij się nimi. Co ty robisz? Używaj, używaj mocy, używaj mocy. Eksterminuj, eksterminuj, tak jak to mówią. Wykorzystuj moc. Ja wiem, że masz Wounds and Great. Dobra, właśnie chyba rozjechałem piki, nie jestem tego pewny. Na szczęście to były te nieulepszone. Na szczęście to były te nieulepszone. Mamy tutaj enty, które masakrują, niszczą i wyniszczają. Tak naprawdę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O to nam chodziło, żeby jak najwięcej im tam poniszczyć. Szczególnie ekonomię, żeby im zniszczyć. Im mniej wojsk, tym lepiej. Możemy wziąć te jednostki i wyruszyć już właśnie tutaj do tej bazy. Ulepszymy nasze jednostki. Chyba nie możemy jeszcze. Chyba nie możemy. Wy panowie może nie tak stójcie tylko, ale możecie chodzić i tak, dokładnie, mordować. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Niszczmy ekonomię. To jest najważniejsze. Zniszczyć ekonomię. Oni nam tu też niszczą ekonomię. My tego nie chcemy, żeby nam niszczyli ekonomię. Panowie, wycofać się, wycofać. Bo wy tutaj niestety nie jesteście już nam tak bardzo potrzebni, można powiedzieć. Wszystkie enty, wszystkie enty wycofać. Ten jeden budynek może tu zostać, ponieważ chcemy podbudować nasze jednostki. To jest na którym? Na drugim. Wybudujmy sobie dwie jednostki łuczników konnych. O, i przyszły jeszcze trolle. A to ciekawe. A to ciekawe. Wybudujmy sobie ulepszenia, ponieważ nas stać. I niszczyć, niszczyć, niszczyć kogo się da. Ciekawe, czy tu będzie jakiś skarb ukryty. Tak, oczywiście, jest skarb, kurde. A to... O Jezu, po 6,5 tysiąca nawet. Masakrycznie dużo tak naprawdę. Bardzo dużo, bardzo dużo pieniędzy. Jedźmy sprawdzić, co jest tutaj na południu, ponieważ może być tu kolejny obóz gdzieś, a my nie chcemy kolejnego obozu.
Czy możemy więcej, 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 jeszcze więcej? Jest tutaj obóz. Wiedziałem, że gdzieś będą mieć obóz. I to jest dosyć nowy obóz, ponieważ nie wybudowali jeszcze nic, albo nie mają pieniędzy na to, żeby wybudować. Zniszczmy, zniszczymy, zniszczmy. Przypominam o tym, żebyście łapkowali oczywiście. Bo jak łapkujecie, to wspieracie mój kanał. Pamiętajcie o tym. Zniszczmy te wszystkie tutaj. Widać, że tu już chyba sięga Isengard. To jest dosyć blisko Isengardu prawdopodobnie, ale bardzo fajne miejsce do tego, żeby postawić gospodarstwa. Rozjedźmy wszystkie tych peonów. W Warcrafcie by się nazwali peonami. Tutaj sobie kupimy ulepszenia, tutaj kupimy tarczę. Mamy już coraz więcej naszych wojsk, mamy w cholerę pieniędzy tak naprawdę. Dokupmy jeszcze troszkę naszych Rohirrimów. Może z dwa oddziały jeszcze? Ile jeden oddział? 20 punktów. Możemy kupić 4 oddziały, czyli tyle, ile aktualnie chcę wybudować. Możemy w tej misji już dołożyć sobie do przyzwania elfów i sprawdzić, jak się tu mają sprawy w naszym obozie. Nikt się nic nie odbudowywuje. To bardzo dobrze. To jest dobra wiadomość, ponieważ mamy ten czas. Mamy tą chwilę, mamy ten czas. O, i kolejny oddział pojawił się. Wybudujmy te tarcze. Tak, te tarcze. Czy tutaj potrzebujecie tarcze? Oczywiście. I chorągwie całe. I chorągwie nowe. I tutaj też jest jakiś obóz, ale nie mają pieniędzy, żeby cokolwiek wybudować prawdopodobnie. I przybyły dwa kolejne enty. Bardzo fajnie w sumie. Im więcej entów, tym lepiej. Ale te enty, tego co mi się wydaje, one nie przechodzą dalej. Troszkę szkoda. Troszkę szkoda. Ale chyba te enty wypełniają mi supply limit. Tak mi się wydaje, bo teraz mamy 282 supply limitu. A nie wybudowałem jeszcze dwóch łuczników. Kurde, no to szkoda. Szkoda, szkoda, wielka szkoda. Myślałem, że sobie odbudujemy całą naszą armię, ale to jednak jest lipka. A szczególnie, że nasz kolega nie chce się odbudowywać. Czy my możemy jakoś unicestwić? Czy my możemy je wysłać na przykład do outpostu? Chyba nie. Czyli musimy już kończyć powoli tą misję, czyli musimy wysłać Rohirrimów, żeby zniszczyli ten ostatni budynek Isengardu, rzeźnię. I to będzie już koniec tej misji. W następnej misji będziemy się widzieć w Helmowym Jarze prawdopodobnie.
Także pamiętajcie, żeby załapkować, skomentować oraz zasubskrybować ten kanał, ponieważ mnie wspieracie właśnie w ten sposób. Także dzięki za oglądanie. To był kolejny odcinek z Władcy Pierścieni Bitwa o Śródziemie 2. Nie 2, <laughs> na patchu 2.22. Także trzymajcie się, cześć i czołem. Hej.